W tym filmie dowiesz się o tym, jak zrobić progres szybko, będąc początkującym. I powiem tutaj o takich 5 radach, o których sam chciałbym kiedyś wiedzieć, bo to by tak naprawdę wszystko zmieniło i też zrobiłbym progres dużo szybciej i bezpieczniej. Dlatego oglądaj do końca, bo każda z tych rad jest naprawdę ważna. Przejdźmy do pierwszej, bez której rozwój techniki jest praktycznie niemożliwy. I chodzi o robienie dużej objętości wspinania. I to, co przeczytałem kiedyś właśnie w książce Udo Neumanna, jest bardzo fajne, żeby sobie to wszystko zwizualizować. To jest to, że my wspinając się tak naprawdę zbieramy ruchy do takiej naszej bazy danych, którą mamy. No i czym więcej tych ruchów zbierzemy, tym później też lepiej się technicznie wspinamy. Dlatego bardzo ważne jest to, żeby robić właśnie na początku dużą objętość tego wspinania, bo też właśnie na tych początkowych etapach to technika jest takim głównym ograniczeniem. No i żeby ją szybko zbudować, no to właśnie trzeba się skupić na takiej dużej objętości tego wspinania. Ja sam pamiętam, jak dawniej właśnie zaczynałem, no i jednak na ściance bardziej skupiałem się na tym, żeby pójść jakiś zrobić trudny balder, czy jakąś trudną drogę i tak robiłem mniej więcej z 4-5 prób, czy po prostu właśnie skupiałem się nad tym, żeby jakiś jeden balder po prostu zrobić na całym treningu. No i może czasami takie podejście rzeczywiście ma sens na trudnych balderach, żeby jakiś trudny ruch technicznie dopracować, to jednak tak ogólnie no to męczy się wtedy jakieś kilka ruchów przez cały trening, no i zbytnio nie wpływa to tak dobrze. No i rzeczywiście jak tak robiłem, no to nie czułem, że ta technika się zbytnio rozwijała i nie czułem tego w skałkach, żebym się od razu wiedział, jak ustawiać, jak się tam skręcić w jakiejś pozycji, czy po prostu też znaleźć szybkie patenty na drodze, czyli że tak trzeba złapać, tak trzeba się skręcić, tu trzeba stanąć, żeby to od razu wszystko wiedzieć. Natomiast jak skupiłem się nad tym, żeby właśnie robić taką dużą objętość, dużo balderów na treningu, dużo dróg, czyli nie na przykład 4, tylko 10, 12. I wtedy tych ruchów już jest naprawdę mnóstwo na treningu i to ciało właśnie zbiera do tej bazy danych bardzo dużo tego i przez to ten rozwój techniki jest dużo lepszy. Dlatego bardzo ważne jest na początku to, żeby nie skupiać się jakoś nad robieniem mega trudnych rzeczy i próbowaniem tego przez cały trening, bo wtedy zrobisz po prostu kilka ruchów i za dużo się nie nauczysz, tylko robić dużo i nie patrzeć na trudność. Jak przechodzisz na ściankę i coś też jest łatwe, to też warto to zrobić, bo tak samo ta technika będzie się rozwijać. I to jest według mnie taka kluczowa rada, jeżeli chodzi o rozwój techniki, bo to jest tutaj głównym ograniczeniem na początku właśnie takiej przygody ze wspinaniem. Druga rada bardzo dobrze łączy się z pierwszą. Bez niej nie doszlifujesz techniki. I chodzi tutaj o powtarzanie i też myślenie nad tym, co się robi. Pewnie znasz tę sytuację, jak przechodzisz balder w pierwszej próbie, no i wiesz, że ta pierwsza próba nie była zbytnio dobra, tylko było to trochę takie już wywalczone, że to zrobiłeś i na przykład jak spróbujesz ten balder drugi, trzeci raz, to to zaczyna wszystko lepiej wychodzić. I właśnie o to w tej radzie chodzi, żeby powtarzać baldery i doszlifowywać tą technikę. Czyli jak na przykład gorzej Ci idą baldery, gdzie są małe stopnie, no to jak raz go przejdziesz, to może być to też trochę taki łut szczęścia, że Ci się udało, natomiast jak to powtórzysz drugi, trzeci raz, to wtedy to ciało naprawdę doszlifuje sobie właśnie te ruchy i później jak to spotkasz w skałkach czy na innym balderze, to zrobisz to bez problemu. I tutaj takim dodatkowym tipem jest to, żeby też myśleć między każdą próbą, co możesz zrobić lepiej, a co zrobiłeś gorzej. Czyli na przykład jak noga zjechała, to żeby już w następnej próbie właśnie to poprawić. Jeżeli miałeś mocno zgięte ręce, jak to nie było potrzebne, no to wtedy właśnie możesz popatrzeć w następnej próbie, żeby mieć proste ręce, żeby to wszystko jednak usprawniać z każdej próby. No bo też o to chodzi właśnie w takim rozwoju techniki. Nie tylko chodzi o to, żeby po prostu strasznie dużo się wspinać, tylko też o tym myśleć, co można zrobić lepiej, jak się lepiej ustawić. To też jest ważne i to, co tutaj też może pomóc, to właśnie nagrywanie. Potem możesz po prostu włączyć telefon i zobaczyć, jak ci szło i zobaczysz, że pierwsza, druga, trzecia próba będą się naprawdę mocno różnić, bo będziesz coraz lepiej to wszystko przechodzić. I to, co tutaj polecam zrobić, to taki trening, gdzie wybierasz 5 balderów i każdy powtarzasz 3 razy i między każdą próbą odpoczywasz około 3 minuty. I to jest naprawdę fajny trening, żeby podnieść i siłę taką ogólną, wspinając się, i też właśnie technikę, powtarzając te ruchy. Teraz czas na trzeci punkt i jest to siła palców, czyli ograniczenie większości wspinaczy. I to mogę powiedzieć z pewnością siebie, bo już przetestowałem dziesiątki, w sumie setki wspinaczy i właśnie w większości wychodziło, że siła palców jest ograniczeniem. No bo nie ma się co oszukiwać. Jeżeli nie jesteś w stanie się trzymać chwytów, no to też techniki nie wykorzystasz ani wytrzymałości. Więc siła palców jest bardzo ważna we wspinaniu. I tutaj chciałem podkreślić, że jak się zaczynasz wspinać, to też musisz mieć to właśnie z tyłu głowy. I na początku też chciałbym rozwiać taki mit, że trening na chwytotablicy jest niebezpieczny dla początkujących. Bo to jest nieprawda, bardziej chodzi o to, że trening na chwytotablicy nie jest po prostu tak ważny. Czyli nie chcesz spędzać większość czasu na chwytotablicy, tylko chcesz większość czasu właśnie spędzić na wspinaniu się, bo to ci da najwięcej, będziesz rozwijać technikę i też wspinanie na początku wystarcza, żeby wzmocnić palce. Natomiast trening na chwytotablicy to w tym momencie jest też taka prewencja przed kontuzją. I tu mogę sam potwierdzić to też, jak u mnie było. Pojechałem w skałki, jak właśnie zaczynałem się wspinać, no i rozgrzałem się i właśnie poszedłem na drogę, gdzie były dziurki. No i na początku przeszedłem właśnie po jakichś kilku krawądkach, lepszych chwytach, no i nagle wszedłem w sekwencję po dziurkach. No i ta sekwencja wcale nie była jakaś trudna, po prostu się przechodziło, nie było jakichś dynamicznych ruchów. No i przeszedłem ją, złapałem dobry chwyt i nagle poczułem, że coś z palcem jest nie tak. Wtedy właśnie zjechałem, no i okazało się, że się skontuzjowałem właśnie na tych dziurkach. I to dosłownie była taka kontuzja, jakbym złamał rękę, bo byłem wypoczęty. Nie wyglądało to tak, że 3 dni przed tym wszystkie dni po prostu trenowałem, tylko byłem wypoczęty i złapałem chwyt i nagle od razu kontuzja. Bo po prostu palce nie były w ogóle przyzwyczajone do takiego chwytu i wystarczyło po prostu trochę siły, żeby od razu się skontuzjować na kilka miesięcy. I dopiero po tym momencie, jak się skontuzjowałem, to po czasie, jak już wszystko właśnie doszło do siebie, to zacząłem te palce lekko obciążać na chwytotablicy, właśnie naciskając dłuższy czas Tak żeby je wzmacniać i też przyzwyczajać je właśnie do tego chwytu. No i po tym właśnie już zacząłem czuć się pewniej też na ścianie, jak łapałem te dwójki, bo one były przygotowane. Dlatego chwytotablica to jest też taka prewencja przed tą kontuzją, bo jakby nie patrzeć, to na chwytotablicy możesz sobie stanąć na ziemi, złapać sobie na przykład właśnie taką czwórką jak krawądkę, no i spokojnie to obciążać i przyzwyczaić właśnie te palce do różnych chwytów. Natomiast jak się wspinasz, no to często jest tak, że właśnie łapiesz jakąś krawądkę, rzucasz się do następnej i to jest dużo bardziej niebezpieczne. Dlatego to jest nieprawda, że trening na chwytotablicy jest niebezpieczny. To jest po prostu trening siłowy, ale dla wspinaczy. Tylko tutaj przed tym jak zaczniesz, musisz wiedzieć o trzech takich bardzo ważnych rzeczach. Pierwsza jest taka, że właśnie trening na chwytotablicy no nie powinien być twoją główną częścią treningu. To powinno być jakieś kilka zwisów w ciągu tygodnia, to nie powinno trwać naprawdę długo, bo chcesz właśnie większość czasu spędzać na wspinaniu się. Jeżeli chcesz te palce na początku swojej przygody właśnie wzmocnić, no to samo wspinanie po jakichś balderach, gdzie są te mniejsze chwyty, to już wystarczy. Natomiast chcesz dodać tą chwytotablicę właśnie w takiej bardziej formie prewencji, żeby zrobić sobie kilka serii w ciągu tygodnia, przyzwyczaić te palce spokojnie i też powoli ta siła palców będzie się też budować dodatkowo na tej chwytotablicy i to właśnie ma być jako dodatek, a nie główna część, bo jeżeli będziesz tylko wisieć, no to wtedy rzeczywiście to nie jest zbytnio dobrze przeznaczony czas. Druga bardzo ważna rzecz to jak robisz zwisy, to one powinny być długie, czyli chcesz tutaj celować w jakiś czas 30-40 sekund, bo to jest trochę jak z treningiem siłowym. Jak przychodzimy na siłownię, no to nie sprawdzamy swoich maksów robiąc 3 powtórzenia, jak jeszcze nie znamy też techniki ćwiczenia, tylko robimy dużo powtórzeń, żeby nauczyć się techniki i też czym więcej powtórzeń jest, tym robimy to z mniejszym ciężarem, więc jest to też bezpieczniejsze dla stawów. Jak od razu się rzucisz na na przykład zwisy 5-sekundowe, no to to jest bardzo duży nacisk na stawy i to nie jest zdrowe, bo one nie są przyzwyczajone do aż takiego nacisku. Natomiast jak robisz zwisy 30-40 sekundowe, no to to jest już dużo bardziej bezpieczniejsze dla stawów i tak trzeba zacząć, żeby to zrobić bezpiecznie. No i trzecią bardzo ważną rzeczą jest to, że trening na chwytotablicy powinien być robiony na początku treningu, bo nie ma sensu robić go na końcu, bo jak robisz na końcu, no to już jesteś po całej sesji na przykład balderowej, te palce są zmęczone, już tak dobrze nie trzymają, no i bez sensu jest w ogóle zwiększać siłę, jak już się jest zmęczonym, no to nic nie daje. A druga rzecz jest taka, że jak już te palce są zmęczone, no to też narażasz się na kontuzję, bo jak one są już zmęczone i po prostu jeszcze dodatkowo naciskasz i je męczysz, no to nie jest to też zbyt właśnie najlepsza opcja pod kątem takiego bezpieczeństwa. Podsumowując, miej to z tyłu, że siła palców jest ważna i głównie buduj ją jednak wspinając się, natomiast też możesz dodać właśnie treningi na chwytotablicy, które pozwolą Ci bezpiecznie przyzwyczaić palce do wspinania. Natomiast nie powinno być to głównym treningiem. Czwarta rada to trening siłowy. Pewnie już słyszałeś, że początkujący to nie powinni trenować siłowo, bo będą tacy silni, że nie będą później używać nóg, tylko wszystko robić na samych rękach. No jeżeli posłuchasz tej rady, to później za 2 lata będziesz po prostu biegać po fizjoterapeutach i naprawiać swoje barki, łokcie czy też palce.
Bo trening siłowy to też jest taka sama prewencja jak trening na chwytotablicy, żeby wyrównać pewien dysbalans siły, który też sport tworzy i też żeby przygotować mięśnie do trudniejszych ruchów na ścianie. Ja też jak zaczynałem, no to jeszcze nie było takiej wiedzy o tym treningu, co powinno się robić, a czego nie powinno się robić. No i też raczej ludzie mówili, że po co trening siłowy, po prostu trzeba się wspinać. No z racji, że wszyscy tak robili, no to ja wtedy też tak zrobiłem, jak zaczynałem. No i właśnie to się tym skończyło, że później po niedługim czasie czułem właśnie, że barki bolą. No i to już był taki ból, którego nie da się zniwelować, jeżeli nie wzmocni się pewnych mięśni. No i dopiero w momencie, kiedy te barki wzmocniłem, skupiłem się nad tym, żeby wyrównać ten dysbalans, no to ten ból minął. Odpoczynek czy coś w tym stylu nic nie daje, bo jeżeli to jest dysbalans w mięśniach, no to to jest właśnie ten problem. No i tutaj jeżeli ktoś będzie to masować, nie wiadomo co robić, to to nic nie da, bo to nie jest rozwiązanie tego głównego problemu, którym jest dysbalans właśnie w mięśniach. I tutaj warto też powiedzieć o tym, że to też bardzo mocno dotyczy młodych. Jak byłem na spotkaniu właśnie w Czechach z trenerami, no to trener kadry austriackiej właśnie powiedział o tym, że wspinacze właśnie młodzi, których testują, już mają bardzo duży dysbalans siły w tych barkach, przez to czują, że ich boli, czy tak samo łokcie i to się już dzieje w bardzo krótkim czasie. Dlatego zaczęli też testować, jaka jest siła rotacji barku na zewnątrz, jaka jest do środka, żeby sprawdzać ten dysbalans. Więc to dotyczy wszystkich i dosłownie w ciągu roku, dwóch już można się takiego czegoś nabawić. Dlatego ważne, żeby ten trening siłowy był w planie, żeby po pierwsze właśnie zmniejszyć szanse na kontuzję i druga rzecz, żeby wyrównać dysbalans właśnie tej siły, bo to po prostu doprowadzi do kontuzji, jeżeli o to się nie zadba. Ale tutaj też chcę to podkreślić, że to powinien być taki dodatek, bo jeżeli będziesz to robić od początku przygody z treningiem wspinaczkowym, no to nie musisz tego robić nie wiadomo ile, wystarczy raz w tygodniu, tak naprawdę no 30 minut w ciągu tygodnia i to już spokojnie wystarczy. No to się dopiero zwiększa, jak już właśnie będziesz po 2 latach i tego nigdy nie robiłeś. Wtedy trzeba już robić dużo więcej, bo trzeba wszystko nadrobić. Natomiast jak zaczniesz teraz, to i będziesz się lepiej wspinać, będziesz mieć też większą siłę w ruchach w przewieszeniu, no i też mniejsza szansa na tą kontuzję. Ostatnia rada to tygodnie odpoczynkowe, czy tak zwany deload. I tutaj tego punktu nie przestrzegają nawet zaawansowani wspinacze, co później niestety może doprowadzić do kontuzji i też zmniejszonego progresu. Bo chodzi o to, że zmęczenie się kumuluje z tygodnia na tydzień. Tak samo jak z dnia na dzień, czyli jak trenujesz poniedziałek, wtorek, no to ta środa będzie gorsza, to tak samo jest właśnie z tygodniami. Jeżeli będziesz cały czas trenować bez przerwy tak samo, to zmęczenie się kumuluje. Są mikrourazy, które powstają i w pewnym momencie możesz po prostu skontuzjować się, no i też nie będziesz robić progresu, bo jeżeli już to zmęczenie jest tak skumulowane, no to ciało jest ciągle zmęczone, no i nie będziesz robić progresu. Dlatego musisz prowadzić też tygodnie odpoczynkowe i to gwarantuje, że zwiększy bardzo mocno progres i też najbardziej ze wszystkich rzeczy zmniejszy szanse na kontuzję. I to możesz zrobić w kilku prostych krokach.
Po pierwsze, chcesz zaplanować te tygodnie deload, czyli kiedy je dokładnie robisz. Taką ogólną strukturą, która dobrze działa, jest 3 do 1, czyli 3 tygodnie się wspinasz i jeden tydzień odpoczywasz. Tylko ważne, żeby to rzeczywiście zaplanować, że to będzie ten tydzień. Drugi krok to podczas tego tygodnia chcesz zmniejszyć objętość o połowę. Nie chcesz po prostu kompletnie odpocząć, bo to też może nie być akurat najlepsze, tylko chcesz zmniejszyć to, co robisz, o połowę. Czyli przykładowo jak robisz dwa treningi boulderowe w ciągu tygodnia, to możesz zrobić tak samo, tylko skrócić ich czas o połowę i zrobić te same dwa, albo po prostu zrobić jeden cały, a ten drugi usunąć. Po prostu to, co robisz, o połowę mniej. No i trzeci krok to jest rzeczywiście trzymanie się tego, bo dużo osób wie i wie, że powinno robić, a później nie trzyma się tego i się kontuzjuje. Dlatego bardzo ważne jest to, żeby się rzeczywiście tego trzymać. I to już wszystko na dzisiaj. Dziękuję za oglądanie. Jeżeli chciałbyś dowiedzieć się więcej o treningu, to zachęcam do odebrania darmowego e-booka. Link znajdziesz w opisie.